Ojczyzna moja to ta ziemia droga, Gdziem ujrzał słońce i gdziem poznał Boga, Gdzie ojciec, bracia i gdzie matka miła W polskiej mnie mowie pacierza uczyła. Ojczyzna moja to wioski i miasta, Wśród pól lechickich sadzone od Piasta, To rzeki, lasy, kwietne niwy, łąki, Gdzie pieśni nadziei śpiewają skowronki. Ojczyzna moja to praojców sława, Szczerbiec Chrobrego, cesarska buława, To duch rycerski, szlachetny, a męski, To nasze wielkie zwycięstwa i klęski. Ojczyzna moja to te ciche pola, Które od wieków zdeptała niewola, To te kurhany, te smętne mogiły, Co jej swobody obrońców przykryły. Ojczyzna moja to ten duch narodu, Co żyje cudem wśród głodu i chłodu, To ta nadzieja, co się w sercach kwieci, Pracą u ojców, a piosenką u dzieci.